Słuchaj, najlepsze było dzisiaj tak. Podchodzi do niej dziewczyna. No ale jaki ja mam kształt? A Kasia była tak.
Nie powiedziałam.
A Kasi mina to była taka. Mhm, mhm, dobrze, czekaj, niech zobaczę. Drugie pytanie. Jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie?
Mamy dla Was coś ekstra.
Okej. Co ty robisz?
Kameruję cię. Się zaprezentuj.
Ja nie mam. Pytaj się! No to nie panie,
Nagrywasz mnie? Idziemy teraz kupić ten. Ubrania z sieciówek na bogato.
Cześć wszystkim! I odpowiedni makijaż.
Takiego, wiecie, takiego...
Tym razem to będzie film z makijażem.
Justyna się ostatnio obija, więc zapraszamy.
Nie czuję weny. Zapraszamy. Brzydulek, brzydulek. Cześć! Myślałam, że Kasia taka jest, wiecie, zarozumiałą gwiazdą.
Myślę, że to będzie idealny makijaż na moją Mini. Moja droga koleżaneczko jest osiem.
Witam wszystkich. Jest środa, dzień wolny od pracy.
Jak to się jest kolegować z kimś, kto jest uzależniony od YouTube?
Odzwyczaiłam się od Facebooka, ale poczułam y, uzależnienie na Instagramie. Dzisiaj zaczynamy z kolejnym tagiem, takim, wiecie, lightowym, na weekend, żebyście sobie mogły obejrzeć i spędzić miło czas z nami przy kawie. Film luźny, niedzielny, idealny do obiadu, do schabowego i do mielonego z buraczkami.
Ziemniaków z koperkiem.
Nie nagrywało się.
Co u ciebie?
No nic. Mam mój sweter, kopiuję mój styl. <laughs> Moi drodzy, mam tutaj puchar. Jestem y, najlepszą dziewczyną świata.
Yy, wiesz... Co?
Sami przystojniacy tutaj. Ale ci Marcin nic nie wie.
Pan z poczty.
Cheers!
Ja nie wiem, jak to się stało, ale nagle Justyna zdjęła obrus z mojego <laughs> stołu w dużym pokoju i tańczyła na takim podejściu. O, jest czad, jest czad! Jaka kija!
Zdarza się.
Yeah!
Tak, shit happens.
I nagle elektryczne staje się. Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask.
Nie będę.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
No mamy podobne poczucie humoru.
Bardzo istotną rzeczą jest zwracać uwagę na cenę. Bardzo ważną i istotną rzeczą jest zwracać na cenę. Bardzo ważną i istotną rzeczą jest zwracać uwagę na cenę.
Bardzo ważną rzeczą jest, słuchajcie, zwracać uwagę na cenę tak naprawdę. Cenę na metce, jaka jest.
Yy...
Nie nakręcimy
Opowiedz, co się wydarzyło teraz w mieszkaniu?
No jakiś psycho, ja nie wiem, co się dzieje.
Przyszła.
Huragan Katrina!
W takim stanie ubrania, w takim stanie nowe, czyste, pachnące, wyciągnięte z szafy. Rzęsy, wach, o idealnie słowo wachlarz.
Wachlarz. Nie znam osoby, która tak bardzo panikuje i tak strasznie się stresuje jak Kasia.
No spokojnie, nie stresuj się tak tym.
Już nie możesz.
Okej. Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie w kolejnym filmie.
E, jakby mogłybyście gdzieś razem pojechać, to gdzie by to było?
Uuu, Barcelona!
Co czuję to, ja czuję to, rozumiesz?
Ja czuję ten zapach, ja czuję te wszystkie sklepy.
Czuję Hiszpanię. Boże. Ja czuję, że tu pasujemy.
Fantastycznie.
Cudownie.
Jesteśmy właśnie na Agrowczasach, przyjechaliśmy sobie na weekend na Andrzejki.
Ile słów? Ile słów?
Pokaż na palcach. No. Z pięciu. Jedna.
Mhm.
Pierwsza. Jaskółka, coś tam wiosnę, jak to się mówi?
Pierwsza jaskółka wiosny nie czyni.
Je, jaskółka. Yeah!
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje nam.
Co mnie najbardziej Justyny wkurza, to jest to, że dzwonię do niej, pytam się, gdzie jesteś. Ona mówi, no już będę za pięć minut, jestem na Kraśnickiej, jak ona załóżmy do mnie jedzie. A okazuje się, że wcale jest na Kraśnickiej, tylko jest tam w swojej Łęcznej, dopiero wyjeżdża busem i tak naprawdę będzie za dwie godziny. Ale tak na serio, żebyś mi nie robiła potem, wiesz, że mówisz, że nie robisz mnie.
Nie robię cię w balona, moja droga. No bo to podstawa. Dadzą może próbkę jakąś.
Może.
My favorite.
Przeraźliwe historie i powiem wam...
Jezu!
Okropna ta książka.
Ale o czym ona tak jest?
Musisz się przeczytać.
Naprawdę, aż taka jest straszna?
Mhm. Straszna.
No i mamy nadzieję, że wy będziecie się cieszyć z nami, po prostu.
To wy go tworzycie, to wy powodujecie, że, że YouTube w Polsce jest dzisiaj tu, gdzie jest.
I wszystko kończy się tak naprawdę tą piosenką All Night, czyli że all night long, love i tak dalej. Miłość zwycięża. Nie, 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 nie.
Trzymaj mnie, trzymaj, trzymaj, trzymaj mnie. Jednak... Co to jest?
Naked?
Machnąć. Takie dziunie.
No, pamiętam te dziunie.
Oto właśnie najlepszy make-up artist w Lublinie. Polecam.
Nie, nie pytajcie. Too much.
Tyle. Wyżej.
Ja już idę, pa!
Cisza na planie! Akcja! Ho, ho, Merry Christmas!
Miłości buty.
Pełno.
Hejka!
To jest jakiś drama.
Jedziemy do plazy. E...
Staniki! Żenada.
Stuknęło nam już, jak widzicie, sto tysięcy subskrypcji na kanale, z czego jesteśmy przeszczęśliwe.
Dziękujemy bardzo.
Mam nadzieję, że, nie wiem, w jakiś tam sposób poprawiliśmy wam dzień, poznałyśmy się.
Poznałyście nas bardziej.
Tak, no i co, zapraszam do kolejnego filmu, tak? Zapraszam. No, cześć!
Pa!
Bo czas leci, czas ucieka.
Wieczność czeka. To będzie pamiątką na całe życie.
Takim zwieńczeniem tej całej akcji, pamiątką na całe życie. Jeżeli nie wiecie, co dać swojej przyjaciółce na święta, oprócz na przykład puddinga lub uszów renifera, po prostu dajcie swoją obecność, swoją przyjaźń i swój czas, bo to jest najcenniejsze.
Kochani, dziękujemy Wam bardzo serdecznie za sto tysięcy subskrypcji, nawet już ponad sto tysięcy. Dziękujemy Wam, że jesteście z nami, nas wspieracie, komentujecie, oglądacie, mobilizujecie i zachęcacie do dalszego nagrywania filmów.
Korzystając z takiej rocznicowej okazji, chciałybyśmy z Kasią odwdzięczyć się naszym widzom, czyli Wam, w jakiś taki nawet maleńki sposób.
Hmm?
I mamy do rozdania trochę kosmetyków, więc takie zestawy kosmetyczne mają okazję trafić do Was. Zadanie jest bardzo proste, po prostu napiszcie, co Wam w sercu leży, czyli dlaczego kiedyś zasubskrybowałyście nasz kanał, co Was skłoniło do tego, żeby kliknąć ten czerwony przycisk subskrybuj, co na kanale lubicie, czego nie lubicie,
Mhm. Co Wam się podoba? Co byście chciały, żebyśmy zmieniły? Nad czym powinnyśmy bardziej popracować?
co zmienić, czy co dodać.
Yy, co zmienić? Co, coś może usunąć? Wiecie, jakieś, napiszcie nam po prostu coś od serca, co byście chciały nam powiedzieć. Właśnie to jest odpowiedni moment, to jest ten film na to, żebyście mogły wyrazić też również swoje uczucia. My spośród wszystkich komentarzy wybierzemy osoby, które bardzo chętnie nagrodzimy. Mamy nadzieję, że ten film Wam się spodobał i przypadł Wam do gustu. Widzimy się... Marcin! Myślisz, że nie wiem, że korki wyłączyłeś? Za cicho tam u Was!
Chłopaki!
Widzicie, no jest z kim to można pracować. Mamy nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że przypadł Wam do gustu. Widzimy się niedługo już w kolejnych naszych produkcjach.
Dziękujemy Wam jeszcze raz, bardzo, bardzo dziękujemy osobom, które nas oglądają, osobom powracającym, które kojarzymy z ników i z miniatur kanałów, które komentują i są, są z nami od początku, które nas znają w jakiś tam sposób, wiedzą, kim jest Justyna, kim jest Kasia, co nas łączy i jak wyglądają nasze filmy. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy.
Mhm.
Widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych setkach tysięcy subskrypcji, jeżeli to w ogóle będzie możliwe.
Pół miliona.
Za każde jesteśmy wdzięczne i Wam jesteśmy wdzięczne, że oglądacie, bo tak to byśmy tylko gadały do kamery i w sumie byłoby to bez sensu.
Nikt by nas nie oglądał. Także dziękujemy bardzo.
<laughs> Więc y, dziękujemy, zachęcamy do rozdania i mam nadzieję do zobaczenia.
Buźki.